Siemaneczko. Witajcie, moi drodzy, na kolejnej zasiadce. Dzisiaj jestem z Michałem. Michał, przywitaj się!
Halo, halo, witam, witam.
<laughs> Z Michałem już wcześniej łowiłem. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Rock na plaży. Tam jest Padstone, a tam jest miejscowość Rock, taka wioska. I łowimy sobie rybki na robaczka, na squida. Mam jakąś makrelę, porzucamy, połowimy. A propos, tutaj wchodzi rzeka Camel. Zobaczcie, tam jest ujście, dosyć szeroka, tu jest dosyć głęboko. No i tak sobie łowimy. <laughs> Co z tego będzie, zobaczymy. Zapraszam na film. Więc zobaczcie, tak wygląda mój zestaw. Dwa takie boczne troczki, igła, kawałek lugwormsa. Nadziewamy, nie mamy dużo tych robaków. Kopaliśmy teraz te lugwormsy. Zobaczcie, odcinek 15 bodajże, dobra przynęta na ryby morskie. Niestety te robaki bardzo głęboko wchodzą w piach. Teraz właśnie zimą i ciężko je wydostać, ale coś się udało wykopać, kilka jest. Zobaczymy, jakieś branie już było, ale no jak widzicie puste. No i rzucamy. Jeszcze zapomniałem dodać ciężarki 150 gram, bo tu jest jednak uciąg tej wody. 90 za małe, ale 150 gram są dobre. Także mam nadzieję na jakieś rybki. <laughs> Zobaczcie, Michała pierwsza rybka na squida. Whiting?
Whiting, no.
Whiting, piękny whiting, czyli już za...
Nie mam blanka. A jakby nie było, no.
Tak, nieduży, nieduży, ale jest.
Pierwszego puszczamy.
Super, pierwszego puszczamy, ale też mały jest. Jest tu jakaś rybka?
Jest, jest. Ło, ten już taki patelkowy. Ten fajny.
Zobaczcie. Whiting oczywiście. Oczywiście, nie oczywiście. <laughs> Niezbyt duży. Wypuścimy dziada, ale zobaczcie, jaki piękny. Mam nadzieję, że się ładnie w słońcu odbija. Wypuszczamy go. Ale ryba jest. Także jest dobrze. Dzień zaliczony. Po jeden. <laughs> I taki właśnie mój drugi zestaw. Kawał makreli. Ona jest mrożona. Dlatego też tutaj mam drugi haczyk. Zawiążę. Zapnę go w ten sposób. Morning. I trochę elastycznej nici. Ona się rozmrozi. Ta makrela w wodzie. Kraby są, zauważyłem. Zobaczcie, coś takiego. I mam tu jeszcze z tamtego zestawu kawałek squida. O, i coś takiego. Proszę bardzo. A Michał tutaj przychodzi.
<laughs> 2-1 <laughs> na tą chwilę.
A Michał tu przychodzi z takim whitingiem. Te whitingi są bardzo dobre, jeśli oczywiście są większe filety, piękne, białe mięsko. Kiedyś łowiłem takie wielkie, taki plaster. Bardzo smaczne. I do wody!
Zobaczcie, kolejny whiting. Ale tego zatrzymam na przynętę, bo dość głęboko mu się wbił po prostu hak. Taki nieduży, ale przynęta świeża. Może będzie lepiej działać. <laughs> Zobaczcie, kolejny whiting wraca do wody. Trochę śmieci się nazbierało na tych moich zestawach, dlatego trzeba częściej chyba wymieniać, sprawdzać co pół godzinki załóżmy. Także jest dobrze i tak. <laughs> Jeśli Wam się filmik podoba, dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Jak widzicie, cały czas coś się dzieje na kanale. Zobaczcie, teraz dałem kawałek takiego śledzia, ładnie zawiązany. Tak ten zestaw mniej więcej wygląda. Przyjdzie czas, że pokażę Wam, jak takie zestawy robić. I coś takiego ląduje w wodzie. Pochwal się.
Jakby nie było, to rzeczywiście takie dość małe biorą, nie? Ile? 20 cm?
Zobaczcie, kolejny whiting.
No 20, takie. Powiedzmy sobie, że no. Aj, no 35 by były super, prawda?
No, troszeczkę małe, ale mam nadzieję będą większe.
Zobaczcie, kolejny whiting. Nieduży. 25 cm, niecałe 30. <laughs> Zobaczcie, kolejny whiting. Same małe whitingi dzisiaj, no ale cóż. Ryba jest ryba. <laughs> A więc to będzie koniec na dzisiaj. Połowiliśmy trochę. Kilka whitingów wpadło. Nic w sumie ciekawego, ale zawsze coś. Nie, Michał?
Jest miło.
Zadowolony jesteś z wyprawy?
Jak zawsze, ja zawsze zadowolony jestem.
<laughs> Spędziliśmy miło czas. Jeszcze raz mówię, plaża w Rock. Tutaj jest rzeka taka wpływa, rzeka Camel. Czy warto tutaj łowić? Warto, nie warto, sami widzicie, może następnym razem będzie lepiej, ale jeden minus, na pewno podstawowy, jest dosyć ciężki, dosyć wartki nurt i te zestawy po prostu ściąga. Ciężarek 190 gram z tymi takimi kotwami sobie nie poradził, wszystko to ściąga. Woda w tej chwili jakieś 2,5 godziny do wysokiej wody. Także dobrze by było może tutaj przyjechać 2 godziny przed, 2 godziny po wysokiej wodzie, wtedy może to by było inaczej. Na pewno jeszcze kiedyś tu przyjedziemy, coś porzucać, popróbować, może jakiś spinning. Jeśli Wam się filmik podoba, łapeczkę zostawcie, zasubskrybujcie kanał. Następnym razem jakaś plaża i wtedy powiemy Wam, gdzie jesteśmy, czy coś złowiliśmy, czy warto tam jeździć. Tutaj 50 na 50, plaża w Rock. Pozdrawiam serdecznie. Wpadnijcie na wędkowanie w Kornwali, tam rzeczy na bieżąco się dzieją. No i cóż, na razie, do następnego filmu, heja!